Drugi półfinał Euro przed nami. Anglia na swoim boisku kontra czarny koń tego turnieju, czyli Dania, czy ponownie tak jak w 92. Dania i w tym Euro sięgnie po puchar. Wówczas w 1992 odpadli w eliminacjach i nie dostali się na Euro. Powrócili jednak w miejsce byłej Jugosławii, która przez ONZ została wyrzucona z tych mistrzostw przez zbrojne działania na terenie Bośni. Duńczycy naturalnie będą głodni, ponieważ są bardzo bliscy finału. I zaczynają drugi półfinał w Londynie, wokół którego oczywiście mamy troszeczkę skandalu. UEFA stwierdziła, że w związku z covidowymi rygorami jedynie kibice z Wielkiej Brytanii mogą przyjść na oba półfinały oraz finał. Plus, co ciekawe, VIP-owie. Jest wokół tego trochę kontrowersji, ale nie ma co się dziwić. Wczoraj nie było pół na pół Hiszpanów i Włochów. Dzisiaj nie będzie pół na pół Anglików i Duńczyków. Anglicy mają przewagę własnego boiska i własnej publiczności. 23 minuta, trochę niemrawy ten mecz. Rice przy piłce, podanie przez całe boisko po ziemi do Kane'a i będzie rzut wolny dla Anglików. Kane będzie strzelał. Kane, ależ to było bardziej tutaj podanie do Sterlinga, ale nic z tego i Duńczycy przy piłce. Atakuje Dania, 28 minuta, Wass przy piłce, podanie do Poulsena, Poulsen strzela, blokują Anglicy, ale ponownie Braithwaite przy piłce. Niestety, ale grając w ten sposób, no nie zagrożą bramce Pickforda. Walker, Walker z prawej strony. Walker tutaj wdaje się w dribbling. Mele bodajże tutaj fauluje Walkera i dobra sytuacja do wrzucenia w pole karne. Harry Kane. Harry Kane w pole karne! I oddalają zagrożenie Duńczycy. Przed nami koniec pierwszej połowy. Bardzo bezpiecznie grają obie drużyny. Posiadanie piłki i liczba podań trochę na korzyść Danii. 50. minuta. Wass. Braithwaite w pole karne tutaj do Poulsena, ale nic z tego. Kyle Walker. Walker do Sterlinga. Sterling uwolnił się, strzela. Łapie Kasper Schmeichel. Ponownie Dania. Wass do Braithwaite'a górą. Braithwaite wrzuca w pole karne, kopia sytuacji. Poulsen znowu nie jest w stanie tutaj wyskoczyć i strzelić główką.
Dania, to za chwilę będzie koniec regulaminowego czasu gry. Mele. Do lewej strony, do końca boiska, ale faulowany. Sędzia tutaj wykorzystał przywilej korzyści i będzie wrzutka z tamtego miejsca dla Duńczyków. Damsgaard tutaj w pole karne, ale bronią Anglicy. Bardzo defensywna gra z obu stron. Delaney Mele. Zapewne będzie wrzucał w pole karne, ale nie. Tutaj Duńczycy stosują zamek hokejowy na Anglikach i szczerze mówiąc w tym spotkaniu im to wychodzi. Poulsen tutaj urywa się. Pickford łapie. Bardzo słabe strzały w dzisiejszym spotkaniu. No trochę rozczarowujący ten mecz. Sterling przy piłce, ale faulowany. Świetna pozycja do strzelenia z rzutu wolnego. Harry Kane. Harry Kane strzela i łapie Schmeichel. Piłkarze obu drużyn grają dzisiaj tak, jakby bali się strzelać na bramkę rywali. To już praktycznie jest koniec. Jedna doliczona minuta do 90 minut. Poulsen przy piłce, ale tutaj tak jest. Nikt mu nie pomagał w tym ataku. Koniec 90 minut. Będziemy mieli dogrywkę, czego zapewne obie drużyny chciały uniknąć przed finałem. Skov Olsen do Mele. Ponownie Skov Olsen. Czy będzie strzelał? Tutaj próbował nawinąć Anglików, ale Harry Kane wrócił i odebrał mu piłkę. Koniec pierwszej połowy dogrywki. Nic się nie działo praktycznie w ciągu tych 15 minut. Tutaj Dolberg nie doszedł do piłki. I za chwilę sędzia gwizdnie na przerwę. Ciągle 0-0. 112 minuta już dogrywki. Skov, Dolberg. Dolberg strzela lewą nogą i Pickford tutaj miał problemy tym razem. Rzut rożny. Sterling, Grealish. Grealish, jeszcze tutaj zryw Anglików, ładnie Harry Kane, ale co z tego? Christensen odbiera piłkę. Rice, jeszcze Sterling. Praktycznie koniec dogrywki przed nami. Duńczycy przy piłce. I sędzia odgwizduje, będziemy mieli rzuty karne. Pierwszego karnego będzie strzelał Harry Kane. Oczywiście. Harry Kane czy Kasper Schmeichel? Uwaga, Harry Kane w środek i mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Jak odpowiedzą Duńczycy?
Strzela Dolberg, ładne okienko! Ale blisko był Pickford. Sterling czy Schmeichel? Sterling! Uwaga, Skov Olsen teraz strzela! Cały czas te karne takie na granicy obronienia przez bramkarzy. Sancho. Sancho tutaj pewnym krokiem mocno. I nie miał szans Schmeichel. Skov. Uwaga. Uwaga, piękny strzał. Uwaga, uwaga, Grealish. W lewe okienko. Bardzo pewnie. Rzut karny Delaneya. Delaney czy Pickford? Broni Pickford. No to teraz. Będzie gorąco. Anglicy nie mogą teraz trafić, jeżeli Duńczycy chcą dalej grać. Tak jest, broni Schmeichel. Gramy dalej. No muszą teraz trafić Duńczycy. Norgard. Uwaga, bramka. No i teraz kto się pomyli? Czy ten mecz kiedyś się skończy? Phillips będzie strzelał szóstego karnego. Dla Anglii bramka. No teraz bardzo duży stres przed Mele, ale trafia! 5-5. Mings. Mings, uwaga, strzela. Po ziemi, na spokojnie. No, jak się ten mecz zakończy? Bardzo równe spotkanie, teraz w karnych również. Idą łeb w łeb. Kto rzutem na taśmę wygra w tym spotkaniu? Was! Bardzo pewnie. Trippier. Trippier czy Schmeichel? Broni Schmeichel! No wymarzona sytuacja dla Duńczyków. Uwaga, jak to teraz strzeli Andersen! Broni Pickford! Z nieba do piekła, z piekła do nieba Anglicy. Maguire. Czy to będzie decydujący karny?
Czy przesądzi o wygranej Anglików? Trafia. 7-6. No i co pozostaje Duńczykom? Muszą trafić. Współczujemy teraz Christensenowi, który nie trafia! Broni Pickford i Anglicy u siebie. Wokół tych wszystkich kontrowersji związanych z Anglią, z Wembley, będą grali u siebie w finale. Ale brawa dla Danii za walkę w tym turnieju. Mecz zdecydowanie na korzyść Danii. Bardzo dużo biegali, grali bardzo dobrze w defensywie, w ataku również potrafili postraszyć Anglików. Mam wrażenie, że nawet więcej razy dochodzili do groźnych sytuacji niż właśnie Anglicy, ale co z tego? W karnych odpadli 7-6 w rzutach karnych dla Anglii.